Dziś punktualnie o godzinie dziewiątej uczniowie z całego kraju rozpoczęli zmagania z językiem polskim. W arkuszu egzaminacyjnym znalazły się takie lektury jak Potop Henryka Sienkiewicza i Wesele Stanisława Wyspiańskiego. Sprawdziliśmy, jak świdniccy maturzyści poradzili sobie z tegorocznym egzaminem dojrzałości.
W ogóle byłem zaskoczony, bo spodziewałem się, że może będzie coś o wojnie, może takiego, a tutaj po prostu Potop i Wesele, czyli co wybrać, ale zdecydowałem się jednak na to Wesele, bo jeszcze wczoraj powtarzałem też chłopomanię i, i, i te tematy młodej Polski.
Za dużych problemów chyba z wypracowaniem nie miałem, bo zawsze sobie jakoś radzę, pomimo że nie jestem zbyt dobry w tym. Największe problemy miałem za, y, z zadaniami z tekstu czytanego.
Nie chcę zapeszać, aczkolwiek spodziewałam się innego wypracowania i tak nie wiem, jak mi poszło. Zadania zamknięte były w miarę proste, czytanie ze zrozumieniem też, ale yy, wypracowanie nie trafiło w mój gust.
Dobrze. No chyba dobrze. Nie chciałyśmy potopu, no ale był, ale jakoś poszło.
Ja wybrałem Wesele, w sumie fragmenty były dość niejasne, ale coś tam dało się wywnioskować. No i jakoś poszło.
Potop. Mam wrażenie, że dobrze mi poszło, bo czytałem tą lekturę. A okaże się, jak będą wyniki.
Powiem wam średnio, trafiły się takie, przed, znaczy takie tematy, że w ogóle nie były przygotowane. Nie, nie spodziewałem się, myślałem, że będzie więcej wierszy, prawda, a tu walnęli Potop i Wesele. Tragedia. Tekst był o miłości, ten, no i myślę, że to sympatycznie poszło. Myślę, że każdemu nie było trudne. Z życia wystarczyło brać to.
Ja wybrałam osobiście Wesele, bo z Potopu nie byłam pewna fragmentu, także wolałam to Wesele wziąć. No zobaczymy, mam nadzieję, że dobrze.
Oprócz języka polskiego uczniowie obowiązkowo zasiądą do sprawdzianu z matematyki i wybranego języka obcego.
Uwielbiam matematykę, w końcu w, y, skończyłem klasę matematyczną. To jest mój faworyt i nie ukrywam, że jestem dobrze przygotowany do tego przedmiotu.
W ogóle żadnych obaw. Akurat to mój ulubiony przedmiot, więc myślę, że będzie dobrze.
Mój też ulubiony przedmiot, my jesteśmy klasą matematyczną, to, to z matematyką problemów nie mamy.
No matematyka, no bardziej się polskim stresowałam niż matematyką.
Mam obawy z matematyki, nigdy nie byłem orłem i liczę na przysłowiowe trzydzieści procent. Mam wrażenie, że bardzo dobrze mi pójdzie angielski. Nawet raz udało mi się na sto procent napisać, więc...
Bez nauki w ogóle. Idę na Jana.
Myślę, dzisiaj będzie tak na luzie, żeby się odstresować, żeby jutro przyjść wypoczętym.
Część pisemna matur potrwa do dwudziestego trzeciego maja. Do tego czasu w szkołach będą odbywać się także egzaminy ustne. Ci, którym powinie się noga, będą mogli poprawić się w sierpniu.